Dwunasty tom, czwartego września tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Grzechy kapłanów. Kiedy znajdowałem się w swoim zwyczajowym stanie, mój zawsze ukochany Jezus właśnie przyszedł i powiedział do mnie: Córko moja, stworzenia chcą rzucić wyzwanie mojej sprawiedliwości i nie chcą się poddać. Dlatego moja sprawiedliwość spieszy przeciwko stworzeniu. Czynią to ludzie ze wszystkich klas. Nawet moi kapłani nie są wyjątkiem. Ileż mają trucizny, być może więcej niż inni, którą zatruwają osoby zbliżające się do nich. Zamiast umieścić w duszach mnie, chcą umieścić w nich siebie, chcą być otaczani i znani. Ja zaś pozostaję na uboczu. Ich trujący kontakt z duszami, zamiast gromadzić dusze, rozprasza mi je. Ci kapłani, zamiast sprawiać, by stawały się wstrzemięźliwe, sprawiają, że stają się bardziej wolne i niedoskonałe, tak iż dusze, które nie mają z nimi kontaktu, są lepsze i bardziej wstrzemięźliwe. Nie mogę więc ufać nikomu. Jestem zmuszony dopuścić, aby ludzie odchodzili z kościołów i trzymali się z dala od sakramentów, gdyż nie chcę, aby przez kontakt z nimi zatruwali się coraz bardziej i stawali się bardziej źli. Mój ból jest wielki, a rany mojego serca są głębokie. Dlatego módl się i zjednoczona z niewieloma dobrymi ludźmi, którzy są, ubolewaj nad moim gorzkim cierpieniem.